Ta stylówka i ta sceneria mogą oznaczać tylko jedno. Grudzień. Prezenty! Zacznijmy od książek. I powiem Wam, że w tym filmie pokażę Wam również prezenty, jakie mam zamiar wręczyć moim bliskim. Nie będę mówiła też konkretnie komu, ale możecie się domyśleć, czy to będzie prezent dla mężczyzny, czy będzie prezent dla kobiety, ale wszyscy moi bliscy dostali zakaz oglądania tego filmu. Mam nadzieję, że nikt go nie złamał, a jeżeli ktoś złamał, to wychodzimy szybciutko, wyłączamy ten film. Lecimy z pokazywaniem. Na pierwszy rzut idzie książka Ani Lewandowskiej i słuchajcie, ja tą książkę dostałam od mojej szwagierki, która wie, że Anię uwielbiam, uwielbiam jej przepisy. Uważam, że jest świetną motywatorką, jest bardzo inspirującą osobą. Miałam ją kiedyś okazję poznać na treningu w Dublinie, na jakim byłam właśnie u niej i wtedy wydała chyba płytę Karate Cardio, z tego co dobrze pamiętam. I pamiętam, że ten trening był taki, że między innymi tam też była zumba, <laughs> której ja po prostu... Ja i zumba, wszystkie dziewczyny idą w lewo, ja idę w prawo. To jest moja zumba. Ja po prostu nie jestem w stanie tego ogarnąć. Jeżeli ktoś ogląda film i jest takim samym ekspertem w zumbie jak ja, koniecznie dajcie mi znać. Ale wracając do książki, słuchajcie, dla mnie to jest rewelacyjna książka, świetna, a przede wszystkim jak ja ją otrzymałam, to myślę sobie, wow, to jest kawał dobrej roboty. Nie dość, że ona jest przepięknie wydana w środku, gdzie ja po prostu uwielbiam piękne zdjęcia, a tu jest ich mnóstwo, naprawdę mnóstwo, począwszy od zdjęć jedzenia, zdjęć Ani. Już Wam pokazuję mój ulubiony przepis. Zobaczcie, wow, to jest po prostu coś pięknego. I wiecie co, w ogóle podoba mi się to w tej książce, że ona nie jest tylko i wyłącznie stricte o jedzeniu. To jest mega fajny wstęp, który zaznaczyłam sobie, na przykład opisuje o tym, co jeść, ale przede wszystkim na przykład, co będzie nas motywować, jak już osiągniemy swój wymarzony cel, czy będziemy dalej, nie wiem, gonić tego króliczka. Jeżeli nie miałyście jeszcze okazji, żeby zobaczyć tej książki, to serdecznie Was zachęcam, bo naprawdę jakość, wydanie, petarda i plus możemy podarować ją naszej przyjaciółce, mamie, na pewno będzie się bardzo cieszyć, ja się bardzo cieszyłam, jak ją dostałam. Także właśnie polecam Wam Anię. Kolejna książka, Ukryte terapie Jerzy Zięba. Niegdyś jeszcze 4 lata temu, jak ja chciałam kupić tą książkę, to był biały kruk na rynku. Naprawdę było ją bardzo ciężko dostać. Teraz Jerzy Zięba nawet wszedł do Empików. Super, wydał swoją drugą książkę. Ta książka jest, tak jak on opisuje, dla pacjentów, rodziców, lekarzy i dbających o zdrowie, czyli możemy ją naprawdę podarować każdemu. Porusza wiele bardzo ważnych kwestii zdrowotnych, myślę, że o których po prostu powinien wiedzieć każdy. Dlatego jeżeli Macie kogoś, komu moglibyście podarować taką właśnie książkę, to serdecznie Was zachęcam. Ona już czeka, żebym ją mogła przekazać komuś i mam zamiar kupić dwójkę, bo właśnie widziałam ją teraz w Empiku. Kolejna książka, najnowszy Harry Potter. Jeżeli macie zwolennika fantasy albo sami lubicie przenieść się w zupełnie inny wymiar, to serdecznie Was zachęcam do tego, żeby zerknąć na nowego Harry'ego. Moją kolejną propozycją są kapciuszki. Kapciuszki wykonane z weluru, czyli jakże modnego materiału w tym sezonie. Naprawdę mocno wiedzie prym i u projektantów, i w różnego typu sklepach. I powiem Wam, że po pierwsze ujął mnie ich kolor. Są szare, piękne, połyskujące, w środku są białe. Myślę, że to jest fajna opcja zawsze na prezent. Kapciuszki pod choinką, u niektórych wręcz must have. Serdecznie Wam polecam. Ja akurat te kupiłam w Primarku. Już jedne podarowałam Kasi, którą serdecznie pozdrawiam z Love and Gracious. Mam nadzieję, że Ci się dobrze noszą. I te mam również zamiar komuś podarować i wsunąć je pod choinkę. Mam nadzieję, że się ucieszy. Świeczki. Świeczki dla mnie są zawsze dobrą opcją na to, żeby wsunąć je komuś pod choinkę, czy podarować je z zupełnie innych również okazji. Tutaj mam Kringle. Dlaczego Kringle? Dlatego, że są to świeczki droższe i nie zawsze ktoś może na co dzień pozwolić sobie na tego typu świece, a jeżeli otrzymają na prezent, myślę, że na pewno zrobi mu się miło. Tutaj mam również tańszą świeczkę i ta świeczka pochodzi z Primarka, jest o zapachu amaretto, ale pachnie taką mocną wiśnią, również z właśnie takim olejkiem migdałowym, więc myślę, że też jest bardzo fajną opcją. Także tutaj jest Wasz wybór tak na dobrą sprawę, czy postawicie na Kringle, czy może na tańszą świeczkę i jeszcze coś do tego prezentu. Ja mogę Wam tylko zdradzić, że ten prezent i welurowe kapciuszki będą razem pod choinką jako jeden prezent, ale ja bym się ucieszyła tak na dobrą sprawę i z tej, i z tej świeczki, także właśnie serdecznie Wam polecam świecę. Chciałam też wpleść coś kosmetycznego do tego filmu, dlatego że zawsze na święta ja jak szukam prezentów dla moich bliskich, staram się, aby to było coś wyjątkowego, coś może na co moja bliska osoba nie pozwoliłaby sobie od tak z dnia na dzień. I staram się, aby zawsze prezenty były tym, co moi bliscy potrzebują, czego używają, na przykład co im się kończy, lubię podpytać, to też jest fajna opcja. I tutaj przygotowałam dla Was Naked z Urban Decay i to jest akurat wersja Smoky.
I powiem Wam, że ja nieczęsto używam tej palety i od razu przyznaję się tutaj, dlatego że to są kolory, które fakt faktem są również jasne, ale to są kolory, które po prostu dla mnie są takimi może wejściowymi kolorami. Nie chcę Was tu razić światłami z lusterka, ale jak widzicie tak, ok, tych mogę używać na co dzień. Tu jest taki blink, to nie wiem, no w zależności od okazji. No ale te kolory już są zdecydowanie takie wyjściowe. Ja na przykład nie do końca się widzę w takich cieniach niebieskich, granatach, no ale tutaj szary jest ok. No ale tak jak Wam mówię, jest to coś, na co może nie pozwoliłabym sobie na co dzień i czego tak na co dzień może do końca nie potrzebuję, ale na przykład jako prezent uważam, że to jest fajna wyjściowa paleta, której właśnie możemy potrzebować na różne okazje typu Sylwester, właśnie święta, różnego typu wesela. To z pewnością taka paleta się przyda i może to nie jest takie zestawienie kolorów, na jakie byśmy się zdecydowały właśnie, żeby było uniwersalne, ale wyjątkowe i myślę, że to też jest fajne w prezentach, żeby one były wyjątkowe. I mam dla Was jeszcze jedną tańszą wersję palety i powiem Wam, że to jest Rimmel Magnify Eyes i ona była tutaj chyba mocno inspirowana czymś, nie sądzicie? Bo mi bardzo przypomina to paletkę Naked. Nie pamiętam już, czy jedynkę, czy dwójkę, ale którąś z tych. No i trzeba jej przyznać, że te kolory są naprawdę śliczne. I tu już jest taka bardziej dla mnie paletka uniwersalna, którą mogłabym zastosować na co dzień, jeżeli chcę wykonać sobie jakiś makijaż na wyjście. To również mogę tutaj sobie sięgnąć po te ciemniejsze cienie. Piękna kolorystyka, trzeba przyznać. No i już tutaj prezentuję Wam nieco tańszą alternatywę od paletki Naked i to jest nowość na rynku i jeżeli macie ochotę, to serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście sobie zerknęły właśnie na te cienie w sklepie, bo na pewno są tańsze. Nie wiem jeszcze jak jakościowo, bo ich nie stosowałam, ale prezentują się pięknie. Tadam! Słuchajcie, to jest prezent dla mojego chrześniaka między innymi, bo jeszcze część jest w domu, ale tutaj jest taka bardziej praktyczna, jak to ciocia, wiadomo, może nie do końca będzie tak cieszyła dziecko, ale tutaj akurat zadbałam o jego stylówkę. I mój chrześniak ma 1,5 roczku i oczywiście wszystko by się podarowało tym dzieciom, no wszystko by się podarowało, ale już Wam pokazuję, co ja tutaj mam. I teraz słuchajcie, na Instagramie Portfolio Baby Love. Ja Wam dokładnie zostawię link do Instagrama Marceli, która jest projektantką mody dziecięcej. I słuchajcie, tam są takie stylówki, że ja takich stylówek nie widziałam nigdzie, w żadnym instagramowym sklepie. A ostatnio jeszcze, słuchajcie, zobaczyłam, że Marcela dodała zdjęcie mini kreacji na Sylwestra. Po prostu takie koronkowe sukieneczki, jakieś piórka, nie no, po prostu magia. Jeżeli macie dzieci, to serdecznie Wam polecam ten sklep. Musicie go sobie zaobserwować. A ja zdecydowałam się na czapeczkę z kominem dla mojego chrześniaka. Zobaczcie. Przecież to jest po prostu petarda. Oczywiście wszystko jest handmade, naturalne materiały. Do tej czapeczki mam komin. Komin prezentuje się tak. Piękny, melanżowy. Bardzo lubię szare kolory. No to są takie stylóweczki jak dla nas dorosłych. Ja nie pogardziłabym taką czapeczką, naprawdę. A po prostu cieszą serducho i oko. Również od Portfolio Baby Love koszulka. Zobaczcie, jaka jest urocza, no po prostu przepiękna. I wiecie co, jak ja dotknęłam tych materiałów, to są naprawdę tak dobre gatunkowo rzeczy, że po prostu marzenie, żeby dzieciaczki mogły chodzić w takich ciuszkach, naprawdę. Ja sobie bym po prostu życzyła, żeby w sieciówkach również były tak fajnie i dobre jakościowo rzeczy. A powiem Wam, że ja mam samych chłopaków w domu i dla chłopaków jest ciężko w ogóle coś kupić. Dla dziewczynek to są działy, po prostu można chodzić i chodzić, a dla chłopaków 5 rzeczy, no i wybierz coś. A tutaj proszę bardzo. Widzicie to? Ja powiedziałam Marceli, że ja chcę takie same. Po prostu ma mi uszyć na wiosnę takie spodnie o takim kroju. Po prostu są mistrzowskie. Ja już widzę mojego chrześniaka w tym i tą pieluchę, taką pampuchę tutaj, no po prostu piękne są te rzeczy. W to po prostu, no sama bym nie pogardziła, <laughs> żeby w to wskoczyć. Są tak urocze. Wiecie, niby zwykły t-shirt, zwykła koszulka, a nie dość, że ta jakość i tutaj taki detal, no to jest wszystko. I razem z tymi spodenkami to będzie mua. Kupiłam mu książeczkę na poczcie. Pracownia Świętego Mikołaja. Przy okazji, jak wysyłałam listy, to właśnie zobaczyłam taką książkę i powiem Wam, że fajne jest to, bo ta książeczka niby taka zwykła, ona kosztowała 10 zł, to historia pracowni Świętego Mikołaja to jest trochę taka magia w książce. Jak ja to przeglądałam i czytałam, to pomyślałam sobie, że no to świetne, no sama bym z chęcią, jakbym była mała, to bym na pewno prosiła ciągle mamę, żeby mi czytała, czytała na nowo, czytała tą książkę, więc taką książeczkę właśnie kupiłam na poczcie i myślę, że to jest świetny taki świąteczny akcent. Kolejna rzecz dla dzieciaczka, nie mogę powiedzieć jakiego, bo to będzie niespodzianka. Jest to kocyk, również ze sklepu Portfolio Baby Love i to jest handmade oczywiście. Jak ja zobaczyłam te pompony i ten kocyk, No nic, no nie mam takiego łóżka. Ale powiem Wam, że jest przepiękny. Przepiękny, naprawdę. Jeżeli szukacie fajnego prezentu pod choinkę dla maluszków albo większych już dzieci, to ja myślę, że na pewno znajdziecie coś w tym sklepie dla siebie. A fajne jest to, że właśnie Marcela, czyli projektantka tych rzeczy, jest na tyle kreatywna i też nie ogranicza się do konkretnie swoich tylko i wyłącznie projektów, ale słucha Was i również możecie jej zlecać swoje projekty, swoje pomysły, a na pewno je zrealizuje. Tutaj mam idealny pomysł na prezent dla osoby, która uprawia sport, z moich bliskich. I jest to kolagen w proszku plus glukozamina i witamina C. To jest suplement diety w trosce o nasze kości, nasze chrząstki. Do tego jest shaker i to jest super, bo to jest taki właśnie świąteczny zestaw, który ja sobie stworzyłam. I duo spirulin, czyli algi, spirulina, chlorella i witaminy, których nie trzeba reklamować, bo po prostu kocham spirulinę i chlorellę i uważam, że zdecydowanie lepiej jest suplementować naturalne suplementy, no powtarzam się, ale lepiej jest po prostu zażywać naturalne suplementy niż faszerować się bez sensu chemią. I tutaj właśnie mam taki zestaw dla jednej z moich bliskich osób i to jest marka Noble Health. Oczywiście linki Wam zostawiam na dole. Oczywiście jak święta, to zegarki. I tutaj mam męski zegarek Daniela Wellingtona. Jest to Classic Black, czyli ich najnowszy model. Ja mam taki sam, tylko mam z złotą tarczą i materiałowym paskiem. Ten wybrałam ze skórzanym paskiem i srebrnymi elementami. Uważam, że jest to niesamowicie uniwersalny i klasyczny akcent. Ja swój zegarek noszę do sportowych stylizacji, do eleganckich stylizacji. Uważam, że przypadnie do gustu większości mężczyzn. Jak go tylko zobaczyłam, to od razu pomyślałam o bliskiej mi osobie, także serdecznie Was zachęcam na hasło BraveAve. Otrzymacie minus 15% zniżki na swoje Daniela Wellingtony, a w trakcie, kiedy ja zamawiałam ten zegarek, to był jeszcze pasek gratis, bo był Black Friday, także tym bardziej się cieszę, dlatego że mam nie dość, że właśnie skórzany pasek dla bliskiej mi osoby, to mam jeszcze materiałowy i to jest super. Zerkajcie na stronę, a nuż jeszcze taka promocja się powtórzy. Dwa dodatki do prezentów, które uważam, że zawsze będą fajną alternatywą do tego, żeby je faktycznie wrzucić do czegoś, co już kupiliśmy. I tutaj mam Grey Mocha. Uwielbiam ich herbaty, jeżeli jeszcze nie piłyście, to koniecznie musicie sprawdzić ich Instagrama. Ja sobie ostatnio ich zaobserwowałam i stwierdziłam, kurczę, uwielbiam ich herbaty, zamawiam. Tutaj mam spacer kochanków.
I tu jest skład puer, czerwona porzeczka, czarna porzeczka, kwiat pomarańczy, liść truskawki. Niesamowicie pyszna kombinacja herbat. Wcześniej miałam jakąś zieloną herbatę od nich i też była przepyszna. Jakaś może coś z figą, już nie pamiętam. Ale myślę, że herbata jest zawsze fajną opcją, żeby dorzucić ją do prezentu. Ja też często na tych wszystkich wyspach w sklepach lubię sobie kupować te herbaty jako właśnie dodatki do prezentu. A kolejnym dodatkiem do prezentu jest wykrawacz. I on jest w kształcie ciastusia, tak mogę powiedzieć? Mogę, nie? I kupiłam go w Empiku. Uważam, że jest takim słodkim, fajnym dodatkiem do świątecznego prezentu. Ja bym się bardzo cieszyła, jakbym coś takiego dostała. Powoli zbliżamy się do końca pierwszej części moich propozycji prezentów świątecznych i chciałam dać również jakiś element fashion w tym filmie. I pomyślałam sobie święta, święta, szalik, sweter, coś w ten deseń. Oprócz kapci, które już Wam pokazałam, chciałabym właśnie pokazać Wam i szalik, i sweter. Spójrzcie na to cudo. Przepiękny sweter. I on jest zimowy, jest to zimowy akcent, ale ja widzę się w nim również na wiosnę, na jakieś chłodniejsze wieczory, do krótkich spodenek. Dla mnie po prostu sweter idealny jak na ten czas. I jest to marka Lagattini. Ja oczywiście Wam link do sklepu i do tego swetra pozostawię na dole, jeżeli chcecie sprawić radość swojej przyjaciółce, siostrze czy komu tylko chcecie, to myślę, że ucieszy się z takiego swetra. Ja bym się ucieszyła. Dlatego sprawiłam sobie go sama. To jest szalik, komin. Możemy to naprawdę nosić na różne sposoby. Ja na przykład często nakładam sobie to na ramoneskę, dosłownie tak, później Wam pokażę na pewno to na przebitkach. I słuchajcie, ja już nie pamiętam, ile za ten szalik dałam. Akurat to jest mój prezent, czyli prezent ode mnie dla mnie. I to jest szalik, który był w tamtym sezonie, także nie wiem, czy go dostaniecie, ale ja myślę, że Ochnik pewnie powielił coś podobnego. Myślę, że zawsze to będzie fajny świąteczny prezent, jak już nie macie jakiegoś pomysłu na jakieś podarki różnego rodzaju, to myślę, że szalik zawsze się fajnie sprawdzi. Fake Bake, czyli zestawy świąteczne, o których Wam mówiłam już w poprzednim filmie. I słuchajcie, teraz jest najlepszy okres na to właśnie, żeby fake bake'i kupować, dlatego że są 100 zł taniej, a jak na samoopalaczu to jest mega dużo. Tutaj prezentuję Wam mój ukochany 60 minut, chociaż Flawless Darker również bardzo lubię i bardzo jest fajny. To zerknijcie sobie koniecznie i zobaczcie, jakie są kompozycje różne zestawów świątecznych. Ja akurat prezentuję Wam tu dzisiaj ten z bronzerem.
I z pędzlem kabuki. I faktycznie on wyszedł 100 zł taniej, dlatego serdecznie Was zachęcam, żebyście sobie zerknęły na stronę i zobaczyły właśnie, jakie mają zestawy świąteczne. To już są ostatnie rzeczy. Nie chcę kończyć. No nic. To jest sklep Eco and Well, czyli dla miłośników kosmetyków naturalnych. Uwielbiam ten szampon i uwielbiam ten hydrolat. Naprawdę uważam, że będą to idealne propozycje na prezenty świąteczne. Słuchajcie, to jest szampon do włosów wypadających z miętą i wiązówką błotną. Działa genialnie, naprawdę. Stymuluje, pobudza krążenie skóry głowy. A tutaj mamy hydrolat malina z aloesem. Koi skórę, świetnie przywraca pH, tonizuje. Po prostu uwielbiam te kosmetyki. Jeżeli jeszcze nie miałyście okazji ich zobaczyć, to zostawiam Wam link na dole. I jeszcze jedna rzecz. I to jest prezent. <laughs> To jest prezent dla mojej bardzo bliskiej osoby, którą kocham. Jest to Makeup Eraser, czyli to jest taka ściereczka do wykonania demakijażu z Sephory. Można ją prać, ona jest do wielokrotnego użytku. Koniec, to już jest koniec moich prezentów świątecznych. Powiem Wam, że nie mogę się doczekać chwili, w której będę je wręczać. Ja odkąd pamiętam, odkąd byłam małym szczylkiem, najbardziej zawsze chciałam wręczać prezenty. Nigdy nie interesowało mnie to, co ja dostanę, tylko to, co mogę komuś podarować. I mam tak do dnia dzisiejszego i większość mojej rodziny również tak ma. Nikt zawsze nie jest zainteresowany tym, co dostanie, tylko co da. No i już tak mam. Po prostu kocham dawać prezenty. Uwielbiam. Koniecznie dajcie mi znać, co Wam się podobało. Wyczekujcie drugiego odcinka prezentów świątecznych i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa!